Przed nami gwałtowne ocieplenie stratosferyczne, które już od dłuższego czasu było widoczne w prognozach. Jest ono oczywiście związane z wirem polarnym, który znajduje się u nas na półkuli północnej, który wpływa na między innymi na wzorce pogodowe w Polsce i w Europie. W tym momencie wir jest całkiem słaby, ale jeszcze w miarę jest ok. Natomiast wszystko wskazuje na to, że w kolejnych dniach, przede wszystkim dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, będziemy mieć sygnaturę nagłego ocieplenia stratosferycznego. Oznaczać to będzie tyle, że sam wir polarny będzie zepchnięty praktycznie nad Syberię, a jego to bardzo zimne powietrze, które było w jego centrum, będzie rozciągnięte zdecydowanie bardziej nad północną Europę i również nad Stany Zjednoczone. Krótko mówiąc, nad biegunem północnym temperatury w stratosferze będą wyższe niż wokół. Oznaczać to będzie dla nas, że po dziesiątego grudnia pogoda zacznie być bardziej niestabilna. Przede wszystkim jet stream, czyli ten wiatr, który jest na troszkę wyższych wysokościach, zacznie nam słabnąć. Pojawią się meandry takie jak chociażby ten ostatni, powodujące spływ arktycznych mas powietrza i zaleganie przez pewien czas. Oczywiście będziemy sprawdzać sytuację, będziemy patrzeć, jak ten grudzień będzie wyglądał, a więcej informacji znajdziecie jak zawsze na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta. Zapraszam.